Salam alejkum, cześć i czołem.
Hej.
Dorwałam dzisiaj moją córkę. Rzadko się widujemy ostatnio, mimo że mieszkamy od siebie dwa kroki, ale wakacyjny klimat nie sprzyja naszym relacjom. Córka!
No bo moja mama nie chce ze mną pojechać na wakacje, bo się boi.
Boję się. Jeździmy tylko po Polsce, za granicę na razie nie. Rzeczywiście są krzywe te okulary?
Rzeczywiście są.
Dzisiaj Marietka zabrała mnie na przechadzkę po swoich włościach ulubionych. Mieszkamy stąd bardzo niedaleko, ale nawet nigdy tu nie byłam chyba. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na BRD. <laughs>
BRD. Co to jest BRD?
Bródno. Każdy wie.
Nie każdy mieszka w Warszawie.
Dzielnica warszawska. Bardzo fajnie, lubię tutaj mieszkać, a teraz mieszkam na Praszce.
Już nie ma BRD właściwie, tylko jest Targówek. Ale w sercu?
BRD.
<laughs> Nie, no w ogóle szok. Jak się czujesz?
Tak sobie, szczerze mówiąc.
Czemu?
Mam już dość upałów. Jestem trochę niewyspana wiecznie. Średnio, średnio.
To może czas zacząć do pracy chodzić na 8 rano. To wtedy się będziesz wysypiała, bo będziesz chodziła spać o normalnej porze. Co?
Przecież ja pracuję.
No pracujesz 24 hours.
No właśnie.
Ale przez to też się nie wysypiasz.
No właśnie.
A gdzie byś chciała pojechać na wakacje za granicę, gdybym się zgodziła z tobą jechać?
Myślę, że najbardziej bezpiecznym kierunkiem jest ta Grecja, no mimo wszystko.
Nuda, nie ma rybek.
Ale są te. Są rybki i są żółwie.
I jeszcze jestem za mało z rybkami nacieszona. Poczekamy na Egipty, jak otworzą.
Ja chcę do Grecji.
Chyba się nic nie da z tym zrobić na razie. A planujesz już swoje 25. urodziny?
Planuję. Ale to będzie niespodzianka dla moich obserwatorów.
No zobaczymy, jak ta pandemia pozwoli z tymi planami się połączyć w parze.
No. No, ciekawe, ciekawe.
A jak tam twoje serce zajęte, wolne?
<laughs> Wolne.
Do wzięcia?
Można tak powiedzieć.
Ale dobrze ci?
Dobrze, chociaż nie jestem typem samotnika, ale dobrze.
A powiedz, oglądałaś sobie na spokojnie Hotel Paradise jak już tak teraz w międzyczasie?
Nie, jeszcze nie miałam okazji, ale myślę, że na pewno do tego wrócę.
A ja już obejrzałam 18 odcinków. No i całkiem fajnie się ogląda, tak na luzie już. Bo już wiadomo, kto wygrał. <laughs> <laughs>
Ja wiedziałam już za pierwszym razem oglądania.
No tak, ale fajnie się ogląda. No tak z dystansem. A niedługo druga edycja, dlatego warto sobie tą obejrzeć teraz. A drugą będziesz oglądała, czy nie?
Myślę, że będę oglądała, ale trochę mnie zazdrość zżera, bo chciałabym być znowu na Bali. <laughs>
No to trochę będziesz, bo ja na przykład jak oglądam, to się czuję, jakbym była. Znajome kąty odwiedzam, zaglądam.
No, to pomyślę, co ja będę czuła, jak będę widziała kogoś w swoim łóżku starym.
No. O, no tak, no tak.
Mam nadzieję, że to będzie ktoś fajny.
No zobaczymy. Będziemy kibicować.
Będziemy.
No.
Jak na razie mamy jedną uczestniczkę pokazaną.
No i taka swojska.
Swojska.
Będzie git.
Będzie.
No dobrze.
Będzie.
Będzie.
Pozdrawiamy z Berda.
Pozdrawiamy z Berdę, z Targówka. Życzymy wszystkiego dobrego. Dużo zdrówka i co?
Zdrówka, bo to najważniejsze. Jak masz zdrowie, to masz wszystko.
Salam alejkum, bye.
Bye.